Tutaj mamy idealny przykład auta, który na pierwszy rzut oka wygląda na bardzo niegroźnie uszkodzonego pick-upa. Teoretycznie po zdjęciach możecie ocenić, że delikatnie dostał w pakę. Ale już przejdziemy do głównych uszkodzeń. Jest to dwudziesty rok, e, wersja Limited. Patrzcie na przednie zawieszenie. Wchodzą cztery palce. Idziemy sobie z drugiej strony. A tutaj już nam wchodzi cała pięść i to z luzem. Idziemy do kolejnych uszkodzeń. Fajna paka z tą wersją e, podnoszoną. Patrzcie na to. Tutaj mamy uszkodzenie. Dodatkowo tu jest zderzak stalowy, który jest bardzo mocny. Paka już się nie otwiera, więc została zakleszczona tak naprawdę. Wygięty hak z tyłu. Przechodzimy z tej strony. Tutaj mamy wybrzuszenie. No i tutaj widzimy, że paka już po prostu dostała. E, odbiła się i cofnęła się na budzie. Ładne wnętrze, ale jest to właśnie idealny przykład dla auta, które wygląda na bardzo niegroźnie uszkodzone, no bo po zdjęciach nie wywnioskujecie tego. A na miejscu dochodzi Wam kilka smaczków, których no jeszcze nie widzieliście, a przy późniejszej kalkulacji robi się później dodatkowy ekstra koszt.